Nareszcie wolni po 10 000 lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Ta moneta pomoże wam pokonać Ritę.
What good will Tommy's power coin do if he doesn't even have his powers anymore?
Przecież Tommy stracił już swoją moc. Zlokalizowaliśmy waszych rodziców. Powrót Zielonego Wojownika, część druga.
Oh, look at them, you guys.
Spójrzcie.
This is so awful.
To straszne.
We have to try.
Musimy im pomóc.
Jason is right.
Jason ma rację, nie poddamy się.
We can't give up now.
I just hope they're all right.
Mam nadzieję, że nic im się nie stało.
I assure you, your parents are safe for the time being.
Zapewniam was, że na razie są bezpieczni.
But what can we do?
Co możemy zrobić?
First, we need Tommy.
Potrzebujemy Tomiego.
Alpha, locate him and teleport him here immediately.
Alfa, teleportuj go tutaj. Tak jest.
Alpha, you must work quickly.
Musimy działać szybko.
What's going on here?
Co się tu dzieje? A ten co tu robi? Zielony Wojownik nie może powrócić. Utracił swoją moc. Rita to sprawiła. Doskonale. Teraz zniszczymy Angel Grove. Pokażę im, jak bardzo jestem zła. Przechodzę do fazy drugiej. A Kret, mój najlepszy potwór, zdewastuje ziemię.
Tommy.
Tommy?
Welcome back, old friend.
Witaj, stary przyjacielu.
All right, I get the picture.
Teraz rozumiem.
Look, I'll do anything I can to help.
Zrobię wszystko, żeby wam pomóc.
But how?
Ale straciłem przecież moc.
How can I without my powers?
I believe the only way possible is to infuse Tommy with an enormous amount of my own energy.
Jedyne wyjście to napełnić Tomiego na jakiś czas moją energią.
But Zordon, that could be extremely dangerous for both you and Tommy.
To bardzo niebezpieczne dla ciebie i dla Tomiego.
I agree with Billy. What happens if these temporary powers give out during a fight?
Zgadzam się. Co będzie, jeśli energia skończy się podczas walki?
Yeah, we can't ask Tommy to take that risk.
Nie możemy narażać Tomiego na takie ryzyko.
This is a risk I'm willing to take.
Podjąłem już decyzję.
When do we begin?
Kiedy zaczynamy? Zwyciężę, a Power Rangers są skończeni.
Zadziwiające.
I hope this works.
Mam nadzieję, że to się uda.
Zordon, be careful.
Ostrożnie, Zordonie.
If you drain too much of your energy, you'll cease to exist.
Jeśli oddasz zbyt dużo energii, możesz przestać istnieć.
Billy's right.
Billy ma rację. To nasza jedyna szansa. Nie martw się, Alfa.
Oh, please let this happen.
Oby się udało.
I don't believe it.
Nie do wiary.
It's working.
To działa.
Whoa! This is amazing!
Niewiarygodne. Wróciłem. To znowu ty, zielony mięczaku?
That's right, Goldar!
We własnej osobie. Nie pokonasz mnie.
We'll see about that.
Zobaczymy. Puste przechwałki, nie masz już mocy.
I have more than enough to beat you, Goldar.
Wystarczy, żeby cię pokonać. Zmiażdżę cię z przyjemnością. Przyszedłeś po swój cenny sztylet i monety mocy. Spróbuj je odzyskać.
Just you and me, Goldar.
Stawaj do walki, złoty. Zajmijcie się moim starym znajomym. Dobrze. Masz dość?
I'll never give in to you, Goldar!
Nie poddam się. Wstawaj więc i walcz ze mną.
Zordon, please.
Zordonie, twój poziom energii spadł niebezpiecznie nisko.
Your energy level has already dropped dangerously low.
Jeszcze trochę.
This can't go on much longer.
Nie możemy tego przedłużać.
Well, look, you guys.
Patrzcie.
There's way too many of them.
Jest ich zbyt wielu.
Tommy can do this.
Tommy da sobie radę.
Alpha, turn up the power.
Przekaż mu więcej mocy, Alfa.
Ay, ay, ay. All right, here goes.
Dobrze.
He's back in, Zordon!
Podniósł się, Zordonie.
You did it!
Udało się.
Way to go, Do it again.
Dalej, złoty, dołóż mu. Koniec z tobą.
No! Not now!
Tylko nie teraz.
Don't quit on me, Power!
Nie pozbawiajcie mnie mocy.
I just gotta get... I got it!
Mam sztylet smoka.
What are we gonna do now?
Co teraz zrobimy?
I just remembered I left the oven on.
Zostawiłem włączone żelazko.
I call on the power of the Dragonzord!
Moc Smokozorda.
I should fire all you bumplers!
Powinnam was wszystkich spalić.
I couldn't possibly have worse help than I do already!
Nie nadajecie się do niczego.
Are you ready, Scorpina?
Jesteś gotowa, Skorpino?
Perfect.
Doskonale.
Come on, my friend.
Chodź, przyjacielu, jeszcze jeden raz.
One more time. It's too weak, Zordon.
Jest za słaby, Zordonie, nie uda mu się.
Alpha, bring Tommy back.
Alfa, wzmocnij Tomiego.
You're fading, Zordon.
Zanikasz, Zordonie.
Bring Tommy back.
Wzmocnij Tomiego. Zrób to.
Alpha, bring him back.
Oh, no.
We've lost Zordon.
Straciliśmy Zordona.
Alpha, can you still bring Tommy back?
Czy możesz jeszcze wzmocnić Tomiego?
I'll do my best.
Spróbuję. Nikt nie pilnuje monet mocy. Znikamy.
The power coin!
Monety mocy.
I got you! Hang on! Just a few more seconds.
Jeszcze kilka sekund. Tommy?
He doesn't look good.
Nie wygląda dobrze.
But he did it. Brought back our power.
Ale zdobył nasze monety mocy.
Yeah, but look at him now.
Źle z nim.
Oh, Alpha, is he gonna be all right?
Wyjdzie z tego?
His readings are very low.
Stracił dużo energii.
How's he doing?
Co z nim?
Well, he's resting comfortably and seems to be breathing okay.
Odpoczywa, oddycha spokojnie.
That's a good sign.
To dobry znak.
Yeah.
Man, I can't believe we lost Zordon as well as our parents.
Straciliśmy Zordona i naszych rodziców.
Don't say that, Zack.
Nie mów tak. Alfa, musi być jakieś wyjście.
Alpha, there has to be something we can do.
I've been thinking about that, Rangers, and I've come to the conclusion that what worked for Tommy just might work for Zordon.
Myślałem o tym. Jeśli powiodło nam się z Tomym, możemy spróbować z Zordonem.
Wait, you want to run that by me again?
Znów użyjecie mojej energii?
Alpha's right. I mean, if Zordon used his energy to infuse Tommy, why can't we use ours?
Zordon zasilił Tomiego swoją energią. Możemy zrobić to samo.
Meaning our power coins to infuse him.
Zasilimy go dzięki monetom mocy.
So if we help him together and concentrate their energy towards Zordon, we can bring him back.
Skierujemy strumień mocy na Zordona i sprowadzimy go.
It might work. We gotta try.
Spróbujmy.
I say we do it.
Zgoda.
We call on the power of all those combined.
Połączmy naszą moc.
Triceratops!
Triceratops, mastodont, tygrys szablozębny, pterodaktyl, tyranozaur. Udało się.
Rangers, I thank you.
Dziękuję wam.
This is just too emotional for my robotic neurons.
Za dużo wzruszeń dla moich neuronów.
Oh, Alpha, don't.
Nie płacz, bo zardzewiejesz.
Oh.
I just wish we could bring our parents back this easily.
Oby nasi rodzice mogli tak powrócić.
We will, thank you, son.
Sprowadzimy ich.
You numbskull!
Durnie wypuściliście zielonego wojownika.
You had Green Ranger and you let him get away!
Na szczęście mam jeszcze potwora.
Lucky for you, I still have my monster! Summon Dremel!
Wezwijcie Kreta.
Rangers, that alarm means the dread Dremel monster has come up through the Earth's surface.
Straszny kret pojawił się na powierzchni.
We've got to stop.
Powstrzymamy go.
Once this monster has been destroyed, your parents will be free.
Jeśli go zniszczycie, wasi rodzice będą wolni.
All right. Let's go get that disgusting rat.
Dobierzemy się do tego szczura.
Caution, Rangers.
Bądźcie ostrożni, kret jest bardzo niebezpieczny.
Dremel is very dangerous. Avoid the mind control gases emitted from his nozzles.
Wydziela hipnotyzujący gaz.
Zordon's right.
Doświadczyłem tego na własnej skórze. Co będzie z Tomim?
Alpha, will Tommy be all right?
I'll watch over him.
Zajmę się nim. Na co czekamy, ratujmy naszych rodziców.
It's morphin' time!
Transformacja. Mastodont, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
This way, guys! We know he's around here somewhere.
Tędy na pewno gdzieś tu jest.
Ew, gross.
Ochyda.
Don't breathe it, you guys!
Wstrzymajcie oddech.
Guys, what's happening to you?
Co się z wami dzieje?
Ay, ay, ay! Four of the Rangers are under the Dramel's spell!
Czterech wojowników jest w mocy Kreta.
There is very little we can do to help them, Alpha.
Nie możemy im pomóc.
Zordon!
Spójrz, Zordonie.
Attack the Pink Ranger!
Do ataku, różowa wojowniczko, walcz z nami.
What are you doing? Let go of me!
Zostawcie mnie.
Zordon, his entire body is electrically charged.
Jest naelektryzowany.
When he reached into the force field around the power coins, he must have absorbed its energy.
Był w polu oddziaływania monet mocy i wchłonął ich energię.
The overload should wear off soon.
Wkrótce dojdzie do siebie.
Affirmative, Zordon.
Miałeś rację.
Tommy, you're back, and the energy from the force field has restored your powers.
Tommy, wróciłeś. Energia monet przywróciła ci moc.
How do you feel, Tommy?
Jak się czujesz?
I'm really angry.
Czuję gniew.
My friends are in danger.
Moi przyjaciele są w niebezpieczeństwie.
I've got to do something about it.
Muszę im pomóc.
I'm morphin' out of here.
Transformuję się. Smokozor.
What just happened?
Co się stało?
What's going on?
O co tu chodzi?
Man.
Look!
Patrzcie, Tommy.
All right, Tom.
I'm so glad to see you.
Tak się cieszę.
It's good to be back.
Dobrze być znów z wami. Rośnij, mój potworze.
Time for Dragonzord!
Czas na Smokozorda.
We need dinosaur power now!
Moc dinozordów.
All right!
Moc z nami.
Let's do it!
Do dzieła.
All right! Megazord battle sequence now!
Moc Megazorda. Aktywacja Megazorda. Megazord aktywowany.
He's gonna fire!
Będzie strzelał, wzmocnijcie tarczę.
Full power to the shield!
Tommy, we're down!
Osłaniaj nas, Tommy.
We need time to reboot!
Dragonzords, got you covered!
Smokozordzie do ataku.
Moc Mega Smokozorda. Moc Ultrazorda. Koniec z tobą, potworze. Ognia! Tylko nie to. Przeklinam was, Power Rangers. Udało im się, ale to nie koniec.
Rangers, I'm pleased to confirm that with the destruction of the Dramel monster, your parents have been
Miło mi stwierdzić, że potwór został unicestwiony, a wasi rodzice są wolni.
They've been transported from the Dark Dimension back to the youth center, and they remember nothing.
Zostali przetransportowani do klubu młodzieżowego i niczego nie pamiętają.
That's the best news I've heard all day.
To najlepsza wiadomość dzisiejszego dnia, a w dodatku Tommy odzyskał swą moc.
Second best news. Right, Tommy.
Alpha and I will have to analyze your powers, Tommy, to see if they can be restored to you permanently.
Razem z Alfą zbadamy, czy możesz zachować swą moc na stałe.
As it is, they could fail, leaving you vulnerable.
Na razie możecie zawieść w każdej chwili.
Knowing this, Tommy, do you still choose to remain a Power Ranger?
Czy nadal chcesz być wojownikiem?
Absolutely.
Oczywiście.
It's good to be back with my friends.
Dobrze mi wśród przyjaciół, nawet jeśli będę musiał odejść.
Even if it's only for a while.
Welcome back, Green Ranger.
Witaj z powrotem, zielony wojowniku.
Hey, guys.
Słuchajcie, dzisiaj Dzień Rodziców.
It's Parents' Day, remember?
Oh, well, what's all this about?
Co ci się stało?
Oh, well, I'm just glad you guys are my parents.
Cieszę się, że was mam.
Daddy, did I ever tell you how proud I am to be your daughter?
Czy mówiłam ci, że jestem dumna z takiego ojca?
Ma, you sure look pretty today.
Ładnie wyglądasz, mamo.
Oh, go on.
Daj spokój.
I love you guys so much.
Tak bardzo was kocham.
I was kind of afraid that, I don't know, you might feel uncomfortable.
Bałam się, że będziecie się tu czuć niezręcznie.
Kimberly, whatever gave you that idea?
Skąd ten pomysł?
Just because we're divorced doesn't mean we don't love you.
Rozwiedliśmy się, ale nadal cię kochamy. Zawsze będziemy przy tobie.
We'll always be here for you.
Oh, there's somebody I'd like you to meet.
Chciałabym wam kogoś przedstawić.
Hi. Good. Nice to meet you.
Bardzo mi miło.
You feel kind of weird.
Masz dziwną minę.
It's just boring party, man.
Nudzę się, mam dość tej imprezy.
Brain. Want to split?
Zwijamy się?
No.
Nie.
I got a better idea.
Mam lepszy pomysł.
Wojna na żarcie. Przestańcie. Niech pani coś zrobi. Jeśli nie możesz ich pokonać, przyłącz się do nich. Możecie w to uwierzyć? Ktoś powiedział, że mamy tyle lat, na ile się czujemy. Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Monika Kaźmierczak. Czytał Piotr Dobrzyński.